No to wątek selekcjonera. Przy okazji wypłynięcia informacji o CV Garetha Southgate'a, jakie znalazło się podobno na biurku Cezarego Kuleszy, pojawiła się też dyskusja, czy PZPN stać na zatrudnienie takiego trenera. I odpowiedź brzmi i tak, i nie. Kwota, jaką Southgate miał zarabiać w angielskim związku, szacowana jest na 5 milionów funtów rocznie. Do tego sztab, niech łącznie wygeneruje 2,5 miliona funtów. Jeśli Anglik i jego ludzie nie chcieliby zejść z tych zarobków, mówilibyśmy o kontrakcie wartym około 37 milionów złotych rocznie. PZPN udźwignąłby to finansowo, natomiast wiązałoby się to z przeznaczeniem na ten jeden cel, na sam kontrakt związany z selekcjonerem, kwoty większej niż cały wypracowany zysk. I to w roku, w którym kadra awansowała na Mistrzostwa Europy. Można sobie zatem wyobrazić, jak bolesne nawet dla tak ogromnego budżetu, jakim dysponuje PZPN, byłoby płacenie trenerowi, jeśli ten nie wywalczy awansu na mundial. I prawdopodobnie stąd właśnie słowa rzucane przez Kuleszę, że byłby gotów zatrudnić tego selekcjonera, jeśli mu zagwarantuje awans na wielki turniej. Ale nikt nie jest w stanie tego zrobić, więc po prostu trzeba patrzeć na koszty.